Dawid z tej strony. E, Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nowy lotniskowiec rosyjski dziesiątego tieru, mianowicie Admiral Nakhimov. Linia weszła do gry jakieś dwa trzy tygodnie temu. Wcześniej była dostępna, czy te okręty były dostępne w ramach wczesnego dostępu. Kto miał trochę szczęścia w paczkach, mógł go wygrać. Mi się niestety wtedy nie udało, tak więc musiałem wyekspić sobie tą linię. Od bodajże trzech czy czterech dni jestem w posiadaniu tego okrętu i po prostu postaram się Wam o nim trochę więcej opowiedzieć. Tak więc zacznijmy sobie od elitarnych bonusów. Pierwszy bonus jest pod torpedowce, zwiększa nam życie tych torpedowców oraz przeładowanie ich. Moim zdaniem ten bonus jest całkiem ok na ten okręt, zwłaszcza że główna siła uderzeniowa tego okrętu właśnie bazuje na torpedowcach. Mamy też drugi bonus pod zmniejszenie przeładowania wszystkich eskadr, czyli bombowców, torpedowców oraz fighterów. Ja sobie wybrałem ten bonus, ponieważ grając tą linią zauważyłem, że samoloty się dosyć długo przeładowują. Aczkolwiek na tym dziesiątym tierze myślę, że jednak ten pierwszy bonus byłby lepszy, zwłaszcza że te, no mamy tutaj jakiś spory zapas samolotów, ale mimo wszystko dosyć łatwo jest je stracić i bardzo często szybciej tracę torpedowce niż, niż bombowce, więc myślę, że ta pierwsza opcja też byłaby ciekawa. No ja mam drugą, na razie na tym gram, zobaczę, może za jakiś czas sobie to zmienię. Jeśli chodzi o kamuflaże, ja posiadam kamuflaż historyczny, jego statystyki prezentują się następująco. Na okręcie jest dostępny też kamuflaż specjalny, który był dostępny właśnie w ramach tego wczesnego dostępu. Może ktoś go ma, ja akurat go nie posiadam, nie pamiętam, czy statystyki są dokładnie takie same, w każdym bądź razie okręt jest troszeczkę inaczej pomalowany. W kamuflażu historycznym okręt prezentuje się następująco. Co do takich e, względów historycznych, e, okręt nigdy nie powstał. Jak wiadomo, Rosjanie mają tak naprawdę na wyposażeniu tylko jeden lotniskowiec, który więcej stoi w porcie niż pływa. Mm, Były jakieś tam plany związane z rozwojami lotniskowców, no i tak jak Wargaming zazwyczaj gdzieś tam te wszystkie linie, które dodaje, które nie mają odzwierciedlenia gdzieś tam historycznego, no to właśnie bazują na jakichś tam planach, które gdzieś są po prostu dostępne. Ja myślę, że z tym okrętem było dokładnie tak samo, że gdzieś tam jakieś plany rozwojowe były i na podstawie tego został on stworzony. Ale nie chcę tutaj dokładnie kłamać, no nie robiłem aż tak dokładnego researchu odnośnie tych okrętów. W każdym bądź razie Nakhimov nigdy nie istniał.
Jeśli chodzi o Battle Honorsy tego okrętu, prezentują się następująco. Są dosyć fajnie stworzone pod ten okręt, bardzo łatwo się je robi, zresztą no, lotniskowcami generalnie nie ma jakiegoś większego problemu, żeby robić jakiekolwiek Battle Honorsy. Jeśli chodzi o skille tego okrętu, to tak naprawdę mamy tutaj nową mechanikę, która została dodana wraz z okrętem premium, lotniskowcem właśnie ósmego tieru. I później już oficjalnie weszła we wczesnym dostępie, tak więc ten skill tak naprawdę polega na tym, że w momencie, kiedy stracimy całą eskadrę samolotów, to kolejna eskadra przeładowuje nam się pięćdziesiąt procent krócej. Jeśli chodzi o statystyki tego okrętu, na paskach prezentują się następująco. Jak sobie je rozwiniemy, wygląda to tak. No ja też nie mam zbyt dużego porównania, jeśli chodzi o inne lotniskowce, bo tak naprawdę Nakhimov to jest mój drugi X. Mam też Manfreda, mam tam jakieś ósme, dziewiąte tiery. Generalnie też nie jestem jakimś wybitnym lotniarzem. Tak więc jeśli chodzi o życie, no to powiedzmy, że jest ok. W stosunku do innych lotniskowców pod względem pancerza akurat Nakhimov wygląda bardzo kiepsko. To jest w zasadzie jeden z najbardziej, najgorzej opancerzonych lotniskowców i to niestety czuć. Jak dostaniemy gdzieś bułę, to naprawdę, naprawdę to boli. W porównaniu do tego, co jest na Manfredzie, to tu jest naprawdę kiepsko. Manewrowość moim zdaniem jest na podobnym poziomie jak na wszystkich innych lotniskowcach. Bardzo fajną rzeczą na tym okręcie są działka. Tutaj tak naprawdę mamy sto trzydzieści sześć wieżyczek po cztery lufy, czyli dokładnie to, co mamy na Smoleńsku, tylko mamy tych wieżyczek trochę więcej. One mają też bardzo fajne kąty ostrzału. Czasami jesteśmy w stanie postrzelać z czterech wież naraz, w zależności od tego, jak przeciwnik się ustawi. Mają też bardzo fajny zasięg. I mimo tego, że ten okręt ma kiepski pancerz, to te działka aż się proszą o to, żeby z nich korzystać. I ja generalnie tym okrętem staram się tak grać, że raczej podążam za e, okrętami, które gdzieś tam płyną, e, i nawet e, czasami strzelam do jakichś krążowników, do jakichś pancerników, e, bo te działka naprawdę, tak jak z niszczycieli, to, to robią miazgę. Do krążowników też jesteśmy w stanie spokojnie postrzelać. Zobaczcie też, jaka tu jest szansa na podpalenie. Te działka naprawdę mocno palą i można bardzo fajnie wstawić komuś trzy pożary, po czym go tam gdzieś samolotami dobić na blisko. No wiadomo, jak pancernik się na nas obróci, no to będzie kiepsko, ale jak będzie strzelał w jakiś inny cel, dobrze się wypozycjonujemy, to możemy tymi działkami sobie też dosyć fajnie podbić damage, czy po prostu gdzieś tam właśnie wyprasować go pożarami. Jeśli chodzi o grupy lotnicze, bombowców mamy w zapasie trzydzieści samolotów. Mamy dwie eskadry pod kontrolą, każda eskadra składa się z pięciu samolotów i każdy samolot zrzuca jedną bombę.
No i tutaj, jeśli chodzi w ogóle o te samoloty na Nachimowie, one nie są jakieś bardzo mocne. Bombowce, powiedzmy, że tam trochę wytrzymają. Jeśli chodzi o te bomby, to powiedzmy, że są pomiędzy japońskimi a amerykańskimi. Mają trochę z, z amerykańskich, trochę z japońskich. I tutaj, jeśli chodzi o to, że są tak pomiędzy. Fajnie wchodzą te bomby, podobnie jak amerykańskie. Nie mają takiej penetracji na pewno jak amerykańskie bomby. No i mają właśnie tą mniejszą szansę na podpalenie, ale spokojnie, w niszczyciele to wchodzi, w pancerniki, w krążowniki. Nie jest tak jak na Japończykach, że polecimy na niszczyciel i w zasadzie nic nie wejdzie. Pożarki też w miarę fajnie wchodzą, to nie jest też tak jak na Midwayu, że puścimy w zasadzie te bomby nawet nie trafią, a gościu się pali. No tu niestety zazwyczaj wejdzie jeden pożar, czasami dwa. Jeśli chodzi o torpedowce, to tutaj właśnie są trochę bardziej jak takie japońskie. Może nie mają dokładnie takiego samego kąta zrzucania tych torped, tu raczej jest coś jak na niemieckich, czyli idą po prostu po linii. Niestety torpedy są trochę wolne, ale dobra. Mamy tak, czterdzieści samolotów na wyposażeniu, trzy eskadry pod kontrolą, każda eskadra ma pięć samolotów i każdy samolot przenosi jedną torpedę. One dosyć fajnie biją, tylko tak jak wspomniałem, są trochę wolne. I na, na Nachimowie generalnie trochę ciężko mi się nimi steruje. Na ósmym tierze w tej linii te torpedy, torpedowce były jakieś takie trochę bardziej przyjazne, troszkę lepiej moim zdaniem podchodziły do tego zrzutu, jakoś tak było łatwiej to ogarnąć. No na Nachimowie one jakby tak moim zdaniem trochę za długo kręcą i no te torpedy jednak są wolne, więc trzeba trochę wyczuć, żeby na przykład skasować niszczyciel na raz. Szansa na podtopienie piętnaście procent. No i te podtopienia wchodzą, tak jak już wspomniałem, tu mamy trzy eskadry, więc rzucamy też piętnaście torped. W pancerniki, w krążowniki to robi po prostu masakrę. Na bota, jakbyśmy gdzieś polecieli w ogóle całą, całymi, wszystkimi eskadrami, to robimy około czterdzieści tysięcy damage'u. Tak więc jak dobrze gdzieś wycelujecie, że ktoś się ugasił, polecicie na niego, wejdą wam pożary, podtopienie i wszystkie torpedy, no to z takiego krążownika na przykład to za dużo już nie zostaje. Jeśli chodzi o fightery, to tutaj fightery mamy naprawdę kiepskie. Mamy piętnaście samolotów, mamy jedną eskadrę pod kontrolą i pięć samolotów. Ja osobiście bardzo kiepsko gram fighterami, zwłaszcza na Nachimowie, i te fightery tutaj niestety wymagają bardzo dużego skilla, żeby w ogóle dobrze je wykorzystać, bo tak naprawdę w bezpośredniej walce gdzieś na otwartej wodzie te fightery przegrywają ze wszystkimi innymi samolotami, ewentualnie gdzieś tam może z haku, ale to też jak wpuści nam te eskadry pojedyncze, jak przylecą dwie, to w zasadzie nam i tak wszystko wybiją, więc naprawdę na te fightery trzeba uważać. Jeśli w ogóle chodzi tutaj o pelotkę na tym Nachimowie, to pod tym względem wydaje mi się, że też jest nie najlepiej w porównaniu do innych lotniskowców. Bardzo ciężko się jest obronić nawet przed drugim lotniskowcem. Gdzieś tam miałem takie bezpośrednie starcia z jakimiś Midwayami, z Maltą, czy nawet z Manfredem i zbyt dużo tych samolotów się gdzieś tam nie strącało. Tu nawet Clear Sky'a zrobić to powiedzmy, że jest wyczyn. Jeśli chodzi o wykrycie, dziewięć przecinek osiem kilometra jest mniej więcej chyba na poziomie Manfreda, z tego co kojarzę. Bodajże tam na lotniskowcach to chyba też praktycznie podobnie jest. Także to mówię, ja też nie jestem jakimś nie wiadomo jakim specem od lotniskowców, no ale generalnie to wystarcza, można sobie gdzieś tam podpłynąć. Ja też staram się zbijać detekcję na tej linii, żeby, żeby właśnie gdzieś tam grać w ruchu. Jeśli chodzi o suppliesy, no to tak jak już wspomniałem, ja zbijam detekcję, także w pierwszej opcji wybrałem sobie węgiel. Tutaj jak ktoś chce, to może sobie gdzieś tam podbić ten kadłub, nie wiem, podbić sobie sterowność bądź pelotę na przykład. W drugiej opcji ja sobie wybrałem benzynę do samolotów, żeby były trochę szybsze, a w trzeciej wybrałem sobie jakieś tam części zapasowe, bo powiedzmy, że tak to nazwę, części zapasowe, czyli ten supply pack, żeby te samoloty były trochę twardsze. Tak jak już wspomniałem, tutaj samoloty są naprawdę kiepskie, no może nie aż tak jak na japońskich, ale też nie ma szału. Więc generalnie raczej staram się podbijać to życie samolotów, żeby po prostu one mi dłużej polatały do końca bitwy, żeby było czym latać. A na dziesiątkach, no jak polosuję <laughs> naprawdę dobrą pelotę, to o to jest ciężko, żeby do końca bitwy mieć samoloty. Jeśli chodzi o equipment, ja sobie wybrałem tutaj zmniejszenie e, przygotowania samolotów, czyli powiedzmy tego reloadu samolotów. Tak jak już wspomniałem, moim zdaniem jest trochę za długie to przygotowanie samolotów, aczkolwiek ten bonus bardzo chętnie też bym zamienił na powiększenie e, hangaru, z racji tego, że bardzo często po prostu brakuje mi samolotów pod koniec bitwy. I albo właśnie tutaj, że po dziesięć procent wszystkich samolotów więcej mieć, albo skupiłbym się głównie na torpedowcach, żeby mieć ich jeszcze więcej, ponieważ tak jak wspomniałem, to jest główna siła uderzeniowa tego okrętu. Mniej trochę bazujemy na bombach, a raczej właśnie więcej na torpedach. I też tak jak wspomniałem, raczej częściej tracimy torpedowce niż bombowce. Te bombowce raczej zazwyczaj gdzieś tam do końca bitwy przeżywają, a torpedowców już niestety zazwyczaj nie ma. W drugim bonusie ja sobie wybrałem podbicie peloty. No tak jak wspomniałem, okręt ma dosyć kiepską pelotę, więc lepiej sobie ją troszkę podbić. No jak będzie na nas latać lotniarze, no to może to się przydać. Ewentualnie tutaj jakieś redukcje pożarów czy tam zalań wchodzą w rachubę, ale tak jak wspomniałem, ja raczej skupiłem się tu na pelocie. Raczej tak ustawiam swoje, swoje lotniskowce i po prostu tego nie zmieniam. A w trzecim slocie wybrałem sobie detekcję, żeby po prostu gdzieś tam lepiej się wypozycjonować, nie być tak często świeconym, bądź po prostu bliżej podejść i wykorzystać trochę działka na tym okręcie, bo one są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jeśli chodzi o kapitana, to mój kapitan prezentuje się następująco. W pierwszym levelu wybrałem sobie drugą opcję i tutaj ewentualnie można iść w trójkę, chociaż wróć, nie, tutaj tylko i wyłącznie jedyn-, druga opcja, żeby te samoloty nam szybciej wracały. W drugim levelu pierwsza opcja bądź trzecia. W trzecim levelu tylko pierwsza opcja, w czwórce pierwsza opcja bądź Kraken. Tym okrętem da się wbić Krakena i gdzieś tam odzyskanie tego życia, zwłaszcza jak gdzieś po prostu staramy się płynąć za wrogiem lub używać tych działek, no to te trzydzieści trzy procent życia po wbiciu Krakena mogłoby się przydać, to zwłaszcza, że też tam gdzieś nam to zmniejszy reload tych działek, no i mogłoby się to, mogłoby to gdzieś tam fajnie popracować. W piątym levelu moim zdaniem tylko pierwsza opcja, w szóstym też e, myślę, że jedynka, ewentualnie trzecia opcja pod przeżycie. E, w siódemce trzecia opcja wybrałem sobie pod fightery, jak ktoś by robił kapitana pod ósmy tier, czy tam pod niższy, czy tam pod szósty, no to wtedy tutaj ta pierwsza opcja, no chyba że ktoś naprawdę może nie chcieć w ogóle używać tych fighterów, co moim <laughs> zdaniem wcale nie jest głupim pomysłem, bo one sobie tylko latają i tak naprawdę to są tylko zestrzelone samoloty dla przeciwnika, no to spokojnie można tutaj wziąć pierwszą opcję. W ósemce myślę, że tylko i wyłącznie pierwsza opcja, w dziewiątce trzecia opcja, w dziesiątce Honor Seeker, ale to standard na moich okrętach, pod przeżycie weźmiemy sobie pierwszą opcję, w jedenastce tylko i wyłącznie bomby, a w dwunastce ja bym się skupił na bomba, znaczy może na torpedach, ewentualnie na podbiciu wytrzymałości kadłuba. No i myślę, że to byłoby wszystko, tak słowem wstępu odnośnie kapitana i trochę Wam też już powiedziałem, jak tym okrętem grać. Resztę postaram się zaprezentować w bitwach.
Бой начинается!
Bitwa na mapie Atlantyk. Tu zdecydowałem się iść do lewej strony mapy, no i troszeczkę dałem dalej naprzód.
Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту. Эскадрилья торпедоносцев в воздухе.
Puściłem wszystkie eskadry tutaj też w lewą stronę, żeby co tutaj się będzie działo.
Эскадрилья торпедоносцев взлетает.
A na razie sobie tutaj idziemy do przodu, poczekamy aż myśliwce i reszta samolotów coś wyspotują.
Вас понял. Враг обнаружен.
Widzimy Gearinga, widzimy w zasadzie dwa Gearingi, jeden to gracz, drugi to jest bot. Cofnąłem tutaj myśliwce, żeby ich niepotrzebnie nie tracić. No i tutaj szybko puściłem już tego Gearinga, on wziął trochę torped, także widzimy, że jest dosyć mocno już obity.
Атакуем цель.
Tam bez żadnego modułu, ale dostał zalanie. Ono chwilę popracowało, ale się ugasił. Później też przed nami Dedek. Widzimy, że bot idzie cały czas do przodu, więc ja postanowiłem postrzelać trochę do tego bota z działek. Niestety trafiłem troszkę słabo, nie weszło tego bota.
Попадание!
Torpedowanie botów to też jest Mm, trzeba to umieć prawidłowo, to naprawdę fajnym okrętom.
Отличная работа! Эскадрилья бомбардировщиков!
No i teraz e, poprawimy nalotem e, bombowym na tego D D K, który się wycofuje już na końcówkę życia.
В воздухе! Мы под обстрелом! Эскадрилья торпедоносцев взлетает.
Widzimy też Lepanto, który stoi i postanowiłem, że polecę w dalszym ciągu właśnie na niego.
Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту. Обнаружены вражеские торпеды.
Tu ten bot idzie cały czas, ale mm, na razie się nim jakoś tam nie przejmuję. I lecimy sobie teraz na Lepanto.
Мы уничтожили корабль противника.
Po przeciwnej stronie jest Midway, który na razie gdzieś tam na nas nie lata. Chwilowo mamy przewagę punktową, przewagę w okrętach.
Начать атаку!
Teraz Lepanto dostał trochę torped, dostał też zalanie, ale się za chwilę ugasi, więc tutaj z tego zalania zbyt dużo dodatkowego damage'u gdzieś tam nie zrobimy.
Поехали!
Jakieś tam samoloty przy okazji strącamy. No i tutaj widzimy, że ten bot idzie w naszą stronę, więc zacząłem do niego strzelać działo. Tutaj jeszcze właśnie Montana, bot mi pomogła go zatopić, tak więc ukradł mi fraga. Bombowcami pójdziemy na Izumo, który idzie środkiem bitwy, więc postaramy się go podpalić i zostawimy go sobie, żeby gdzieś tam spłonął.
Эскадрилья бомбардировщиков взлетает. Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе.
No, widzimy, że przeciwnik się dosyć mocno wycofał, tam też któryś z naszych okrętów wpłynął w kapa, więc torpedowcy z powrotem puszczę na Lepanto.
Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту. Эскадрилья торпедоносцев взлетает.
Lepanto też nie ma zbyt dobrej peloty. Tutaj jeszcze chciałem puścić myśliwce właśnie na tego Minotaura, żeby go trochę wesprzeć. Niestety on tutaj dosyć duży błąd popełnił i, i po prostu zgarnął torpedy od Utlanda, ale też szedł w taki sposób, że
Корабль противника уничтожен.
po prostu zginąłby i tak i tak od tego Lepanto, co się stało chwilę później.
Атакуем цель.
I teraz kolejny nalot, większość torped weszła w tego Lepanto, znowu się ugasił, więc już nie będzie miał żadnych naprawek, więc kolejny jakiś pożar to już będzie permanentny, czy tam zalanie będzie permanentne. Idziemy sobie dalej w stronę kapa. Na razie mamy siedemdziesiąt tysięcy damage'u. No w tej bitwie nie będzie widać, jak, jak działa pelota tak naprawdę na tym lotniskowcu, bo tutaj ten Midway na nas nie latał, on się gdzieś tam wycofał, wycofał do tyłu, został tylko Lepanto, został właśnie ten Midway.
Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе.
Widzimy, że Midway jest cofnięty bardzo do tyłu. Ja tutaj jeszcze chciałem trochę e, samolotów strącić.
Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту.
E, on też jakoś słabo grał tymi myśliwcami. E, w zasadzie chyba w ogóle nimi nie latał, bo tak za bardzo moje eskadry z nimi nie walczyły.
Эскадрилья торпедоносцев в воздухе.
E, Lepanto się podpalił, w międzyczasie wpadł Big Caliber. E, tak więc już na niego stwierdziłem, że nie ma sensu latać, więc wszystkie torpedowce wysłałem do Midwaya, żeby jeszcze trochę damage'u pod, e, podciągnąć.
Корабль к победе.
No i Lepanto też e, zatonął od e, pożaru, który żeśmy wsadzili.
Отличный ход!
Tutaj teraz Midway bierze praktycznie wszystkie torpedy.
Начать атаку!
Tutaj jedną troszeczkę źle puściłem, mogłem ją minimalnie bardziej w środek okrętu wsadzić.
Атакуем цель!
No ale mamy czternaście torped w celu, sto dwa tysiące z zalaniem, które ugasił sobie. Tu jeszcze poprawimy go bombami, ale widzimy, że idzie Dedek, który zaraz go przytorpeduje.
Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту.
Także bitwa tutaj już będzie wygrana.
Приближается авиация противника.
Fakt faktem trochę botów było, ja nie za bardzo lubię takie bitwy wrzucać, ale też po prostu większość bitew, które mi teraz losowało, to było właśnie z jakimiś dwoma, trzema botami. Mamy drugą bitwę Cage Dominacja, znaczy Cage Epicentrum.
Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту. Эскадрилья торпедоносцев взлетает.
Tutaj stwierdziłem, że popłynę do przodu pod skałkę do tego skrajnego kapa.
Эскадрилья торпедоносцев в воздухе.
Myśliwce puściłem na prawą stronę. Tak jak wspomniałem, ja tym okrętem nie stoję w miejscu lub nie cofam się do tyłu. To jest w ogóle coś, co moim zdaniem bardzo źle wygląda na lotni i po prostu sobie czymś takim też odbieramy po prostu możliwość zrobienia większego wyniku i też osłabiamy naszą drużynę.
Враг обнаружен. Команда противника захватила точку.
Tu wyświecił się Smoleńsk, wyświecił się Mogador. Puściłem torpedy w Smoleńsk, ale niestety trochę źle to zrobiłem.
Атакуем цель. Начать атаку!
Mogłem lepiej przycelować. No i niestety weszły tylko dwie torpedy z zalaniem.
Команда противника захватила точку.
Tutaj też nie chciałem za bardzo kręcić nad tym Smoleńskiem. On miał też wsparcie myśliwców i po prostu straciłbym tam bardzo dużo samolotów, a niekoniecznie przyniosłoby to efekt taki, jaki bym chciał.
Наша команда захватила точку.
Dlatego po prostu puściłem tak szybko. Tutaj widzimy Mogadora, który wchodzi do środka.
Приближается авиация противника.
Chciałem go przycelować z działa, ale niestety nie wszedł mi w zasięg.
Эскадрилья истребителей взлетает.
Przytulę się na razie do tej skały. Tutaj puszczę myśliwce, żeby gdzieś tam powalczyć z tymi myśliwcami z Midwaya.
Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе.
Idzie Baltimore bot, a Mogador się wycofuje. Stwierdziłem, że na razie pójdę na tego Baltimora, trzeba będzie go skasować dosyć szybko.
Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту.
No to fakt faktem to jest bot, ale jednak, ale jednak tutaj trzeba te boty też w miarę szybko zatopić, żeby skupić się na przeciwniku.
Эскадрилья торпедоносцев взлетает. Приближается авиация противника.
Tak więc Baltimore teraz powinien wziąć komplet wszystkich torped.
В нас попали! Ситуация под контролем.
Tutaj jeszcze Midway zaczął na mnie latać w międzyczasie.
Приближается авиация противника. Корабль противника уничтожен.
Baltimore już nie ma, widzicie, jakie te torpedy są fajne, jak się wsadzi wszystkie. A w zasadzie na jeden nalot ściągnęliśmy praktycznie całego krążownika.
Торпеды!
Widzicie też, że pelo-, jak pelotka działa na tym okręcie. No tutaj akurat z tym Midwayem to szczerze mówiąc byłem w szoku, że strąciłem naprawdę tak dużo samolotów, bo raczej zazwyczaj nie wyglądało to tak kolorowo na tym, na tym okręcie.
Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе.
W lewym dolnym rogu jest Shima, czyli poszedł standardowo jak to Shima, zawsze flanką gdzieś w stronę, w stronę lotniskowca, dlatego ja też zmieni-, zacząłem zmieniać pozycję, żeby gdzieś nie wyłapać jakichś tam przypadkowych torped.
Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту. Эскадрилья торпедоносцев взлетает.
Błędem moim myślę, że w tej bitwie było to, że po prostu nie skupiłem się na tej Shimie.
w tym momencie, tylko gdzieś tam sobie ją odpuściłem, ponieważ stwierdziłem, że ona jest poza bitwą. Skupiłem się bardziej na tym, żeby tego Mogadora tutaj zatopić.
Приближается авиация противника. Атакуем цель.
E, niestety tutaj za dużo torped w niego nie wsadziłem i tak chwilę się z nim bawiłem, bo bodajże dwa naloty na niego e, poleciały i, i tak go nie zatopiłem. I tak to niestety odznaki lotniarza jakieś tam nie będę miał. No nie jestem jeszcze aż tak dobrym, żeby ściągać po prostu dedeki na jeden nalot, ale myślę, że kwestia wprawy i może kiedyś się tym pochwalę.
Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту.
Tak więc lecimy z powrotem na tego Mogadora, żeby go zatopić. Tu na chwilę wyszedłem z kapa, ale za chwilę w niego wrócę i będę już szedł w, w górę mapy, tak żeby uciekać od tej Shimy, która była tam na dole w lewym rogu. Na razie wynik punktowy nie jest jakiś duży, no ale tutaj skupiłem się bardziej właśnie na tym, żeby zneutralizować dedeki, niż na tym, żeby robić damage.
Эскадрилья торпедоносцев в воздухе. Эскадрилья истребителей взлетает. Эскадрилья торпедоносцев в воздухе.
Poza tym też w zasadzie nie było na czym go robić, bo większość to dedeki, tam były też dwa krążowniki czy trzy krążowniki, z czego jeden to był Minotaur, na którego też nie za bardzo polecam latać, bo jednak Minotaur ma naprawdę fajną pelotę.
Начать атаку!
No i tutaj pierwsze torpedy bardzo niecelne, jedna w celu, drugie gdzieś tam obok i szczerze mówiąc tutaj trochę zwarzywiłem, bo powinienem jakoś lepiej przycelować tymi torpedami, żeby tego Mogadora od razu skasować. Widzimy, że on też już tutaj bardzo, bardzo mocno kręcił, żebym po prostu go nie trafił, tutaj zahamował.
Мы под обстрелом! Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту.
Weźmy w tym momencie dwie torpedy z podtopieniem. Tutaj był mój błąd kolejny, że po prostu puściłem na niego bombowce, bo w zasadzie już był w zasięgu dział i skończyłem go z działem.
Мы уничтожили корабль противника.
Te torpedowce mogłem spokojnie puścić albo na tego Minotaura, albo na Shimę, która jak widzicie szuka mnie cały czas na dole, mimo tego, że już jestem na górze.
Начать атаку! Эскадрилья торпедоносцев взлетает.
To jest właśnie to, co też ludzie na dedekach bardzo często robią, że nie patrzą na mapę, nie widzą skąd, nie patrzą skąd samoloty startują i gdzieś tam na ślepo próbują tego lotniskowca e, zatopić, bo myśli, że, myślą, że on jest po prostu cały czas gdzieś tam na dole.
Атакуем цель!
Dlatego ja też nie polecam na lotniskowcu po prostu stać w miejscu, gdzie się pojawiacie i czekać, aż, aż e, dedek e, po prostu do was podpłynie.
Попадание!
Zwłaszcza jak zespotujecie dedeków i nie staracie się skupić na tym, żeby je gdzieś tam szybko zneutralizować, tylko latacie sobie na cięższe cele.
Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту.
No mówię, tutaj ja akurat się skupiłem na Mogadorze, a nie na tej Shimie.
Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе.
Tak więc teraz mam Minotaura.
Наша команда захватила точку.
On na szczęście nie miał torped, więc nie puścił nas. Byłem w zasięgu. Poszedł w dym, więc bomby w zasadzie na ślepo puszczone. Na szczęście tutaj dwiema trafiłem. Torpedy też wejdą, tam trzy sztuki. Ten drugi nalot już był bardzo niecelny, ale już widzę życia, więc dobiłem go sobie z działek.
Эскадрилья торпедоносцев взлетает. Вражеский корабль уничтожен.
Dobrze.
Została Shima, został Midway.
Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту.
Tak naprawdę w tym momencie myślałem, że bitwa jest wygrana i stwierdziłem, że mm, skoro mam taki mały wynik, tam pięćdziesiąt osiem koła to wcale nie jest dużo, to po prostu powalczę już z tym Midwayem, zacznę, zacznę na niego latać, zwłaszcza że tutaj też mi nokaut wszedł, a Shima była gdzieś tam, wydawało mi się, że ona jest dalej poza kapem, aczkolwiek no, zaczęła wchodzić w kapa i za chwilę nam przejmie środkowy krąg i gdzieś tam w najmniej odpowiednim momencie wyjdzie na mnie, tylko już nie będzie mnie torpedować.
Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе. Ситуация под контролем. Эскадрилья бомбардировщиков взлетает. Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту.
Ogólnie tu jeszcze parę tysięcy wbiję na tym, na tym Midwayu, strącę trochę samolotów, ale tak jak będziecie widzieć, zaraz pójdzie nalot i też oczywiście z jednej bomby trzy pożary od Midwaya, no to jest to, co mi, w czym Midway jest po prostu mistrzem.
Приближается авиация противника. Пожар на корабле!
Widzicie, Shima też już jest gdzieś tam w środkowym kręgu, zaczęła tutaj przejmować. Mam Big Caliber. Tu już za dużo bitwy nie zostało, więc może przejdę do podsumowania tego lotniskowca, więc tak jak ktoś jest naprawdę dobrym lotniarzem, to myślę, że będzie w stanie tutaj z niego naprawdę wydusić bardzo solidne wyniki.
Приближается авиация противника. Обнаружены вражеские торпеды. Мы под обстрелом! Эскадрилья торпедоносцев в воздухе.
Mi się na razie udało gdzieś tam sto czterdzieści koła, ale były dwa czy trzy boty, więc to też nie jest jakiś tam miarodajny rekord.
Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту.
Tak na, na zdobycie to gdzieś około stu, stu piętnastu koła mi wychodzi, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt.
Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе.
No i tutaj też pod sam koniec Także jak widzicie, okręt jest ciekawy, ale trzeba umieć nim grać.
Команда противника близка к победе!
Także trzymajcie się i cześć.